Nowa kolekcja skinów w Valorant jest wyjątkowa. Nowa kolekcja skinów ujrzała światło dzienne wczoraj i jest wyjątkowa pod kilkoma względami. Pierwszy powód widzicie pode mną, ma ona swój własny dedykowany trailer i muszę przyznać, że takie skiny z cinematikiem robią od razu dużo większe wrażenie. Drugim powodem są bronie wchodzące w skład tej kolekcji, bo mamy i Vandala, i Phantoma, i Sheriffa, i Judge'a, więc świeży gracz wchodzący prosto do gry ma od razu 4 skiny grywalne z głowy, no i oczywiście kosę. No i właśnie kosa jest kolejnym powodem dla wyjątkowości tej kolekcji. Sami zobaczcie, jak ona wygląda, nie jest to taka standardowa kosa, jakbyście to słowo rozumieli. Mamy coś nowego, coś świeżego, coś unikatowego w skali gry, no i fajnie. Kolekcja zawiera 4 warianty kolorystyczne, jest złoto-biała, fioletowo, zielono-niebieska, czerwona oraz taka zielona połączona z szarym. Kolekcja posiada również zmienione dźwięki strzelania, poziomy ulepszeń oraz finisher, który wygląda naprawdę interesująco. Jeżeli chodzi o ceny skinów, to 2175 VP będziemy musieli zapłacić za pojedynczego skina do broni, 4350 za kosę i 8700 VP za całą kolekcję. Dajcie mi znać w komentarzach, co wy sądzicie o tej kolekcji. Moim zdaniem to naprawdę dobra opcja dla graczy, którzy nie mają żadnych skinów, bo tutaj kupując jedną kolekcję od razu mają 4 grywalne skiny, no i kosę.